Dzień dobry. Wiecie co, odjechałem sobie kawałek dalej, bo chciałem sobie popatrzeć w lepszym miejscu na ten, <laughs> na widoki. A mam tak brudną szybę. <laughs> O, teraz będzie lepiej. <laughs> O, nine. Słuchajcie, zdecydowaliśmy, że w sobotę będziemy pracować, żeby trochę podgonić, bo ja mam trochę stracha, że nie wyrobię się ze wszystkim. Moja żona, zapomniałem ją poinformować, że jedziemy na jeden dzień dłużej do Polski w ogóle. <laughs> Zaraz wam opowiem historię. Ona jeszcze o tym nie wie, wy wiecie wcześniej. <laughs> Wczoraj sprawdziłem bilety. Dzień, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Myślałem, że kupiłem na cztery dni bilety, że w czwartek lecimy, piątek, sobota, niedziela. Czekaj, czwartek, piątek, sobota, niedziela. No, cztery dni. Jak to się stało, że my wracamy w poniedziałek? Ona pewnie myśli, że w poniedziałek idzie do pracy. No nie za bardzo. <laughs> Wczoraj nagle patrzymy z synem, bo chciałem zobaczyć, czy jest jakaś możliwość wypożyczenia auta. I mówię, kurde, ty, my w poniedziałek wracamy. I psa musiałem ogarnąć wczoraj, żeby ktoś został z moim pieskiem i ktoś, żeby przypilnował chaty. Także ogarnąłem to. Gdzieś cały czas mam w głowie plan, żeby dotknąć malucha, ale nie mam, nie mam z kim na razie. Nie mam jak. Więc na razie to odbiega. Silnik kupiłem w Polsce. Ktoś proponował pod wczorajszym filmem, żeby rozwiązać sprawę z sąsiadką i jej internetem i chyba pójdę tą drogą, tylko muszę przeczytać ten koment jeszcze raz, bo wczoraj wieczorem czytałem, więc jakbyście mieli jakieś propozycje, jak to rozwiązać, to będę wam, wam bardzo wdzięczny. Ktoś mówił, że jakaś karta chyba giffgaffa, czy coś takiego, czy ja dobrze to zrozumiałem? Muszę wrócić do tego komentu. Kto to pisze? Ewa? <laughs> Moja żona napisała do mnie, uśmiechnij się. A dziękuję bardzo. Eee, I ten. <laughs> Ona jeszcze nie wie, że ma dzień dłużej w Polsce. <laughs> Gruba akcja, ej, słuchajcie. <laughs> Jezu, jak jest pięknie. Chyba otworzę szybę. Jezu, jak jest gorąco, ale super. Która jest to? dwadzieścia dwa stopnie już, ej, z samego rana. No nieźle, no nieźle, nie? Także dzieje się. Co ja chciałem wam powiedzieć? Konstrukcję mamy, drugą konstrukcję praktycznie już kończę, dzisiaj skończę. Jak pojedziemy do Selco na śniadanie, to wezmę słupki do pergoli, jakieś pręty.
I będzie piękna pergola. Adrian tam wykańcza płytami, dla niego to jest bój, żeby te płyty tam po-, poprzykręcać, bo on nie lubi takich rzeczy, on nie lubi rzeczy takich stolarskich, e, jeżeli chodzi o, o detale. On po prostu zaraz się gdzieś blokuje i wkurwia i, i oczywiście wie, że ja będę wisiał na nim i mówię Karol, Adrian, mówię je, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, aż się nauczysz, jeszcze raz. I, i później, wiecie, ryję mu głowę, że zmarnował <laughs> materiał. Ja mówię, nie mogę tego zaakceptować. Jeszcze raz. <laughs> I on wczoraj miał ciężką batalię, ale przeżył, także nie jest źle. No musi się nauczyć, no i nie ma innego wyjścia. Pokazuję mu jak, tak, zmierz, tu, sprawdź. Nagle do, dokłada płytę i mówi, nie wiem dlaczego mi to tak wyszło. Ja mówię, jeszcze raz. <laughs> Załamany był wczoraj, no ale nic. Życie. Życie. Piękny Mercedes Trans, o, piękny Sprinter dwa tysiące piętnasty. Jeszcze raz to wysłała. <laughs> Dobra, dzięki, zaraz jej odpiszę. Więc słuchajcie, z Ewen będę marudził. Jest wszystko cudownie. Dzisiaj jest piątek, postawimy ile się da. Konstrukcja siedzi. Płyty przykręcone muszą być do końca od spodu, żeby ta konstrukcja naprawdę już, y, trzymała mocno, mocno. Związane jest sto czterdzieści, pięknie. Choć jeszcze czy timberlockami chyba z-, zaciągnę te joisty z góry, bo takie mam wrażenie, że <clears throat> te drewno, o Jezu, to drewno jest po prostu masakrycznie słabe. Naprawdę słabe. To się nazywa C dwadzieścia cztery, C, C dwadzieścia cztery, tak, C dwadzieścia cztery. Konstrukcyjne powinno być, sztywne, twarde, a to kurde, ja mam wrażenie, jakby był jakiś naprawdę softwood. Jakoś tak to nie wierzę w to drewno, powiem wam szczerze. Może i naklejka jest, może i to ktoś to zatwierdził, ale to nie jest to samo drewno. Powyginane, suche takie, o Boże. No dramat, słuchajcie, dramat, nie? Dramat. Znaleźli coś taniego, jakąś tanią firmę, wiecie, to wszystko idzie teraz na pół gwizdka, jeżeli chodzi o Anglię. Jakość materiałów jest gorsza niż przed Brexitem, jest gorsza jak przed inflacją. Po prostu oni chcą jakoś ratować ten rynek w każdym tym sektorze, żeby ci klienci dalej nie mieli obaw, e, przy zakupie, żeby ta cena była jakaś taka zachęcająca, ale materiał to jest jakbyście <laughs> zamawiali z Alibaby, nie?
To jest takie moje przeczucie. Ten kraj po prostu się rozpadł. Ludzie dalej tego nie rozumieją. Dalej myślą, że o, jakoś będzie, że jakoś to wszystko tu wygląda. No wygląda, jest ładny kraj, piękni ludzie, fa- fantastyczna atmosfera, e, społeczność jest boska, w ogóle da się żyć, da się prowadzić biznes, ale jeżeli chodzi o taki rozwój tego kraju, no to mam wrażenie, że długo będziemy musieli czekać, żeby to się wszystko poruszało w drugą stronę, bo na razie to jest po prostu ku upadkowi. Ja, ja to wam mówię jako osoba, która tutaj żyje dwadzieścia lat. Ja nie, nie, nie mówię tego, żeby ktoś mnie, znaczy wiecie, jak ktoś mnie odbierze, że narzekam, to narzekam. Ja tu żyję, ja tu prowadzę biznes, ja tu mam rodzinę i tak dalej. Wszystko jest cudownie. Ale też chcę być krytyczny do tego wszystkiego, co się dzieje dookoła i, no i nie dramatyzuję, ale come on, ej. Nie. No, no come on. Także zobaczymy, no, co czas przyniesie. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia za chwilę. Let's go. Miłej kawusi. Cześć, cześć. Słuchajcie, żeby nie było jaj, nie? Wysiadam z samochodu, wchodzę do Travisa i pierwszy temat, który poruszamy, jest odnośnie quality of products i quality of work. Gościu, który tu pracował przez ostatnie <laughs> miesiące, odchodzi z pracy. Dyskutował na ten temat z koleżanką, która jest nowa. I oczywiście wiecie, jak to nowa osoba, no tak ona przytakuje, ale on, ja go rozumiem na przykład, bo ja nie wiem, jak to się dzieje. My dopiero zaczęliśmy poruszać ten temat. I jeszcze na dodatek wyświetla mi się coś takiego na TikToku
Poland, I'm thinking about England. When I was in England, I thinking about Poland. I think I will be forever immigrant.
Sylvia and Fred have lived in the U K for thirteen years.
i jest na przykład filmik o rodzinie, która właśnie wraca do Polski. Nie? I komentarzy milion odnośnie tego, że Brexit, że inflacja, że P K B jest wyższe w Polsce niż tutaj, że rozwój jest wyższy w Polsce niż tutaj, bla, bla, bla. No, no, wszystkie komentarze z ośmiuset dziewięćdziesięciu sześciu komentarzy są negatywne i praktycznie, z tego co tak przeskrolowałem, to większość ich negatywnych, jeżeli chodzi o, o to, co się dzieje. Ja nie wiem, no wiecie, to nie są tylko moje przeczucia, nie? Bądźmy realistami. Ja wiem, że zawsze za miedzą, za płotem wygląda wszystko lepiej, dopóki my tam nie jesteśmy. I dlatego też człowiek, wieszcie, tak ryzykuje i, i nie ucieka stąd, i wiecie, bo najlepiej to się spakować i pojechać, nie? Tylko też walczy i, i, i stara się, no, no jakoś, wiecie, funkcjonować dalej, rozwiązywać te problemy, nie?
Ale co? Damy radę, damy radę, oczywiście, że damy radę. Tylko czas. Na wszystko jest czas. Mam nadzieję, że oni gdzieś tam na górze myślą o nas, a nie tylko o sobie i, i to się wszystko w jakiś sposób poprawi, tak? Bo wszędzie jest ten sam shit. Ja to tak myślę, że to jest taka parabola, wiecie. Raz na górze, raz na dole. I też mam takie odczucie, że jak ludzie zaczynają szybko na przykład, nie wiem, uciekać, tak to nazwijmy też trochę, bo albo zmieniać szybko swoje miejsce, to docelowo zmieniają, ale to nie jest na długo trwa, trwała zmiana, bo to się za chwilę może odwrócić w drugą stronę i <clears throat> wiecie, pokolenie, a pokolenie, pokolenie, a pokolenie. No tak to już w życiu jest. Te różnice widać, rozmawiajmy o nich, bo jeżeli byśmy o nich nie rozmawiali, to też nic się nie, w tym kierunku nie wydarzy, a jeżeli będziemy poruszać te tematy, no to z automatu będziemy gdzieś tam je, na nie wpływać, nawet jak nie będziemy robić super strajków, ale będzie to w, w, wiecie, w, w gronie publicznym, to zawsze gdzieś ta informacja będzie wędrowała. Ja, ja tak myślę, nie? Że jak nie będzie tych rozmów, no to będziemy się poddawać wszystkiemu i tak wiecie, coraz bardziej będą nas tłamsić, nie? A jak będą rozmowy, to ten balans zawsze gdzieś będzie sam chciał wszystko ogarnąć. Także ja lecę do roboty. Timberlocki wziąłem, bo ściągnę te drewno, bo tak nie do końca ufam, więc zawsze tam dodatkowa śruba będzie trzymała. Lecimy, lecimy na front. <laughs>
Rzeczy, nie?
Ewa, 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 bo ja zapomnę ci powiedzieć.
No.
Bo wiesz, że my wracamy nie w niedzielę, tylko w poniedziałek.
What the hell?
No, my mamy bilet czwartek i w poniedziałek rano odlatujemy.
Jak to się stało?
Ja nie wiem, jak to się stało. Wczoraj z Kubą sprawdzaliśmy i, i też byłem w szoku.
No dobra, trudno, no to będę o, w poniedziałek muszę powiedzieć Christine, bo...
No to, dla, dla, bo muszę ci to powiedzieć, bo mówię, kurde, zapomniałem o tym ci prawie powiedzieć.
Fucking hell.
<laughs>
Not good.
Ma, to jest bardzo do, <laughs> to jest bardzo dobra wiadomość.
No cóż, życie, nie? Słuchaj, no życie, trudno, tak jest co jest. Muszę powiedzieć Christine, bo ona będzie musiała pracować,
No także, słuchaj, w czwartek lecimy, psa już ogarnąłem. W poniedziałek wracamy, nie wiem, czy auto wypożyczać, czy z Modlina weźmiemy pociąg, czy jak.
Auto, ja bym wzięła auto.
Dobra, to musimy poszukać auta w takim razie.
Pociągiem się Turcem znowu, wiesz.
Dobra, to bye.
Co z noclegiem?
Co? Jeszcze też tego nie ogarnąłem. <laughs>
Dobra, spoko.
Ja muszę zadzwonić dzisiaj, ja po prostu też nie miałem głowy w tym tygodniu, trochę przemęczony.
Damy radę, jak może przecież... Nie wiem.
No, to czyli musimy za...
Yy,
Słuchaj, pod Zamcze może zobaczę.
Trochę daleko, nie? Ale, ale spoko, damy radę.
Damy radę.
I to jest what it is, Rafał. Nie mam wyjścia, będę musiała coś wymyślić, że nie wiem, wróciła w środku nocy czy cokolwiek, kurwa, nie wiem.
No.
Kacper ma gorączkę, coś wymyślę. Albo powiem jej po prostu dzisiaj, że dopiero sprawdziłam bilety i się okazało, że mamy na poniedziałek, a miało być na niedzielę.
No. No, to musisz tak zrobić.
No, nie chcę jej stawiać też w ostatniej sytuacji, bo widzisz, tam nie ma ludzi z mózgiem za bardzo, nie? A jeszcze mamy dużo nowych ludzi, którzy też są okej, są dobrzy, bardzo dobrzy ludzie tam. Jest super, zajebista, tylko że jeszcze też nowa, nie?
No. No, właśnie.
Czyli jeszcze nie zna systemu, czyli też nie może być jeszcze zostawiona sama.
Bo to będzie czwartek, piątek, sobota i poniedziałek wol, bez ciebie, nie?
No.
Dobra.
Czwartek, piątek jest ogarnięty, bo Christine przychodzi, yy, Rosie przychodzi w czwartek na cały dzień, a
Dobry, dobry beat. Słuchajcie, piła już stoi i czeka na mnie. Jest piękna, naprawdę kocham ją. Długo o niej marzyłem. <laughs> Drugą taką samą mam w garażu. Żeby nie, nie było. A ja stawiam szopkę. Pani zdecydowała, że chce mieć ten daszek krótszy, dwadzieścia sześć centymetrów, czy że dotąd ma tylko wystawać daszek. Teraz się wszystko okaże. Zatelefonuję do niej. U, shit! I będzie wszystko wiadomo. Słuchajcie, czas leci. Może ja ponagrywam, jak ja robię ogólnie, bo same update'y to tak słabo, nie? <laughs> Wrzuciłem tutaj dodatkowo, zrobiłem taką imitację belki, która będzie dźwigała dach. To nie jest ciężki dach, nie oszukujmy się. Ale jak już ma być słupek, to niech będzie po środku zakosy, zakos, taki sam tutaj zrobię. Wiecie dlaczego? Żeby ta buda się nie bujnęła. To samo zrobię tutaj i to samo zrobię tutaj. Więc ona już będzie super sztywna, ona już jest super sztywna, ale będzie, będzie pięknie. Także chodzi o taką symetrię. Ja bardzo lubię taką symetrię, więc to będzie pasowało. Beleczka już jest dostosowana do dachu, więc tu będą joisty leciały do samego końca. Tam dokręcę belkę na końcu do tej samej wysokości tutaj i położę beleczki u góry. Pojedziemy na przerwę, kupię płytę na dach lub dwie i może papę i będzie G, G. Będzie go, git. Do tego tutaj taka sprawa jest. Zrobię tutaj pani drzwi wraz z tym w środku. Oczywiście to nie będzie otwierane, to będzie gdzieś tutaj. Tak to będzie się działo. <laughs> Tak sobie wymarzyła, więc zmierzyłem to już. Dodając joista z każdej strony, to będzie skręcone pięknie tutaj. Co nie? Później przyjdzie, to będą ciężkie drzwi, powiem wam. Bo jak to ma być z drewna ubite takiego, jak ja tu mam, Skręcone, to muszą być konkretne zawiasy. Te zawiasy chyba będą takie po prostu heavy duty fire, e, do fire doorów. Żadne takie do szopki, tylko normalnie kręcone do drewna z boku, tak jak do drzwi. I one wtedy złapią tutaj nam i udźwigną, nie? Także taka szopeczka, niby, niby nic, a jednak coś. Jeszcze podłoga poszła, Adrian tu już kręci. Do tego timberlocki jeszcze dokręciliśmy tam e, do tych joistów tutaj z góry, żeby nam ładnie to trzymało. Poszła tutaj prowadząca jeszcze belka, która złączyła wszystkie te beleczki razem. Tu można się podnieść. Spróbuj się podnieść. Umiesz? Ile razy się podniesiesz?
Podciągnąć?
Poczekaj, no ale ile razy?
Ze cztery?
Wrzucasz to? Tak.
Ze cztery? Zależy w jaki sposób.
Możemy się razem pociągać, obojętnie. Możesz, oszu- możesz oszukiwać.
Zależy w jaki sposób.
Czekajcie. Ja dawno się nie podciągałem, więc widać nas? To będą dwa ciała wiszące. Dzień dobry. Co? Podciąga, pod, podciągamy się?
Tak, jedynie. To może zrobię ze cztery.
Widać tu? Tu? Uważaj na głowę. Trzy, cztery, go. Five minutes later. <laughs> No prawie mnie pokonał. Nie? Nie, musiałem dać mu fory, wiecie, o co chodzi. <laughs> Jakbyście chcieli zobaczyć budowlańca, który się podciąga, to wróćcie częściej do tego odcinka. Słuchajcie. Tu jeszcze poszła prowadząca pod samą... No nie ma H, żeby to się ruszyło. Ja, ja lubię sobie dodać niż e, zmniejszyć ilość e, tego drewna. Tu wie, pamiętacie tą konstrukcję, tą tak samo, tutaj te trójkąty, ten baton to jest tylko po to, żeby trzymał płytę. Trzeba będzie chyba pociąć te twoje śrubki, bo tam powychodziły, nie? <clears throat> Tu idzie ten.
Chlebnik zasłonić.
Idzie już płyta. Naprawdę zrobi się dzisiaj tu pięknie, bo jak pojedziemy na śniadanie, idzie pani właśnie z kawą do nas, to kupię deski, żeby tu zrobić ramy pod drzwi. Taki jest plan. Dużo jest planów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Let's go. Dobra. Dobra, buda rośnie, słuchajcie, super. Zostało przymocowane. Tutaj shed też jest praktycznie skończony. Tylko dwie belki. Jedna belka z tyłu i dach. Ale płyty nie mamy, więc płytę muszę plya kupić. Plywooda chyba. Z tego względu, że wiecie, ta płyta będzie tutaj wystawiona z tej strony. Jakbym dał O S B, to mam takie wrażenie, że ją szybko zje. Więc zobaczymy. Zobaczymy jak osiemnastka. Na pewno pójdzie osiemnastka. Buda jest kurwa konkretnie. <laughs> Kto takie szopki buduje? No nic, mamy dużo drewna, więc wykorzystujemy wszystko, co mamy. I tyle. Tu będą drzwi, daszek, pergola. Słupki też potrzebujemy, także lecimy z tym. Let's go. Jedziemy na śniadanie.
Dojechaliśmy. Co to kolega wysłał?
Trafienia zaniosę do domu.
A ile powinno być?
Co najmniej cztery.
<laughs> Co mi wysłał, nie? Słuchajcie, mieliśmy jechać tam te drzwi od zmywarki wymienić temu klientowi od tej kuchni, co robiliśmy ostatnio, bo te drzwi były uszkodzone. Ale ja zapomniałem, że dzisiaj Polska gra o piątej i ja nie ma takiej możliwości nawet, żebym ja tam jechał, bo ja to jestem, wiecie, kibic. Rozsiądę się przed telewizorem i będę oglądał mecz. Bo i tak tam, tam ona chce na dwa dziesięć. Także i tak one będą cięte, nie? Cztery ładne słupki i pergola gotowa.
Ten jest uszkodzony.
A? Ona go. Ten. Jest okej. Weźmiemy pręta, weźmiemy podkładki tak jak u mnie, nie?
No.
Jest okej? Jest okej.
Poharatane.
A?
Poharatane jest.
Ten też.
Ten też, no.
Okej. Okay. Super. Dobra. Lecimy po resztę. Zaczynam się jej bać trochę. <laughs> Idę, idę się przywitać. Wróciliśmy. Mamy pełno materiału, wzięliśmy słupki. Dwie godziny do końca dnia. <laughs> Mieliśmy dużo więcej planów do tego, co zrobimy, ile zrobimy. Ale jak pojechaliśmy do Serko, stwierdziliśmy, że od razu weźmiemy zakupy, zrobimy. Hello. <laughs> How are you doing? <laughs> Uuu, co to? To kamera. Uuu. Oczko, jesteś ok? Super. Robimy futrynę. Tu już jedna decha zamontowana z dystansem, żeby później jak cladding będzie dojeżdżał, żeby było wszystko fajnie. I tak samo zrobię te boki, więc chwila i będzie. Dobra, słuchajcie, patrzcie na to. Stare drzwi. Ale nic, no powiedziałem, że sobie to pomaluję, to, to co ja zrobić? Przyciąć. One w ogóle nigdy nie pracowały razem, więc ustawiłem je troszkę. Potrzymasz się na chwilę? O, może szparkę tutaj poprawimy. Bardzo ładnie, no cudowne są stare. <laughs> No takie chciała, nie? Takie będzie miała. Jest? Ona już tu idzie? Super, dobra.
Z towarem idzie.
Z czym?
Z towarem idzie.
Okej. <laughs> Okay. Nie patrzeć. Tak powiedziała, dobra, nie patrzymy. A jutro wjadą te drzwi tu i będziemy mogli kończyć z płytami. Tu Adrian zaczął robić daszek. Wszystko według wskazówek, poszły joisty. Do tej wysokości będzie pergola. Jutro będziemy mieli co robić, słuchajcie. Ta szopka jest fajna, nawet podoba mi się. Nie? Taka symetryczna, bo ładna jest. No i tu wystarczy miejsca nawet dla mnie, słuchajcie, jeżeli chodzi o wysokość. Nie uderzam nawet w tym najniższym miejscu. Także spokojnie ten próg stąd wyjedzie, to w ogóle będzie przyjemnie tu wejść. Super sprawa, mieć taką szopkę. Także tą drabinę trzeba chyba położyć, majster, bo będzie, będzie dzwon. Dobra, skręcam te drzwi na razie temporary, żeby tu się nic nie stało, bo wiatr je otwiera i zamyka. I zaraz się pożegnamy. No co ty?
Tak.
O nie, nie mów mi, że tam muszę wrócić. Idę po klucze do...
Ara.
Na pewno? No.
Pewno leżą po lewej stronie na szafie.
Dobra, słuchajcie, robaczki, bo ja chciałem się z wami już pożegnać. Jeszcze klientka z nami zagadała, drzwi jej tu wstawiliśmy. Podeprzeliśmy najpierw, podepre... położyliśmy drewno z przodu. <laughs> Żeby się nie otwierały, bo zamykamy już tę budę i tu jak wieje, to ten wiatr nam wszystko popycha. Gdzie są klucze? Gdzie on je położył? A ja już ten, po syna chcę lecieć. On nie wierzę. A są, po lewej stronie. Dobra. I mecz Polska. I widzicie, chociaż nie pojechaliśmy tam wymienić drzwi, bo poje- umówiłem się, że pojadę tam jutro. To i tak, zobaczcie, już trzydzieści po czwartej, pierwsza połowa pewnie będzie nieobejrzana przeze mnie, bo zanim podjadę do domu, zanim wezmę syna ze szkoły, uuu, a po meczu chcę iść na siłownię. Także tempo. Tempo życia jest wysokie, słuchajcie.
Zbieramy skipa, zamówiłem na poniedziałek. Także cacy. E, no śmieci mogły być wrzucone wszystkie. Zrobimy małe porządki. Konstrukcyjne rzeczy mamy praktycznie jutro ogarnięte. Praktycznie, no bo dobra, chwilę mi zajmie z tymi drzwiami. Eee, nie wiem, płytami się nie będziemy zajmować, tylko zrobimy... Mój kolega wysłał mi zdjęcia, ale jest pokręcony normalnie. Eee, jutro gdybyśmy zrobili drzwi, no bo tak, z konstrukcyjnych rzeczy mamy wszystko ready. Szopka to zostaje tylko jedna płyta do przycięcia. To spokojnie Adrian sobie tam będzie ogarniał takie rzeczy, bo musimy podzielić pracę, żeby on mógł robić rzeczy, których ja nie muszę. To ja zrobię drzwi. Jak ja zrobię drzwi, to będę mógł robić tą pergolę. Czyli możliwe, że jutro byśmy to zrobili. Zobaczymy. Nie? To wszystko zależy, jak szybko pójdzie z tymi drzwiami. Że taka sytuacja, słuchajcie. Żegnam się z wami. Miłego wieczoru, dnia i poranka. I kiedykolwiek to oglądasz, pamiętaj, my dalej walczymy, dalej staramy się zrobić ten kraj ładniejszy. <laughs> Pozdro, cześć.